Portal lubieradio kropka p l prezentuje RiPiT Please Extra, czyli dłuższy wywiad. Zaprasza Bartek Kańtoch.
Moim gościem jest dziennikarz radiowy i telewizyjny Tomasz Żąda. Zaczniemy banalnie. Czy praca w radiu jest trudna?
Nigdy się nad tym nie zastanawiałem, czy jest trudna, czy jest łatwa. Zwykle bywa przyjemna.
Co skłoniło ciebie akurat, żeby pracować w radiu? Jak to się stało, że trafiłeś do radia?
Zaczynałem w radiu studenckim. Kiedyś przypadkowo, w, to było dokładnie w osiemdziesiątym czwartym roku, czyli już po roku mojej pracy w radiu studenckim, na falę programu czwartego Polskiego Radia weszła rozgłośnia harcerska, która zawsze była kultowa. Natomiast nigdy nikt jej właściwie nie słyszał, bo nie można jej było, lepiej było ją, łatwiej było ją usłyszeć w Szwecji niż w, niż w Warszawie, czy w ogóle w Polsce. I oni mieli tam wtedy godzinę czy dwie godziny w ramach czwórki zaczęli nadawać. Ogłosili, że jak chcecie przyjść obejrzeć, jak wygląda radio, no to przyjdźcie. No to zadzwoniłem do nich, mówię, no to ja może wpadnę. No to wpadaj. No i wpadłem, spojrzałem na konsoletę, przy której siedział realizator, mówię, o taki sam stół jak u nas, ta dziennikarka tamtejsza, czy Janka Tchorzewska. Mówię, a to ty coś robisz w radiu? Ja mówię, no to robię, to może byś coś dla nas zrobił, powiedziała do mnie. Więc powiedziałem, okej, no mogę zrobić coś.
Jest coś charakterystycznego, czym różni się praca w Trójce od pracy w każdym innym radiu?
Ja pracowałem właściwie poza radiem studenckim wyłącznie w radiach publicznych. Czy to w czwórce, w której zaczynałem pod koniec lat osiemdziesiątych, tak, tak już na poważnie robotę radiową, czy to przez chwilę, kiedy powstawało Radio dla Ciebie, czy Warszawska Rozgłośnia, to my tam w pierwszych miesiącach właściwie tworzyliśmy profil muzyczny tej stacji. No i w Trójce. To, to radio publiczne jest z pewnością zupełnie inną robotą niż, niż radio komercyjne, ale ja wolę taką robotę, gdzie mogę czasami normalnie porozmawiać z gośćmi, mogę tych gości nagrać, mogę spróbować się w różnych formach. Robię jakieś tam reportaże i audycje muzyczne i niemuzyczne. Myślę, że w stacjach komercyjnych w większości z nich rola prowadzącego sprowadza się do bycia zapowiadaczem, bo komputer wybiera muzykę, a on musi nawiązać coś między piosenkami i to taka robota troszkę, troszkę mało, mało radiowa, szczerze mówiąc. Także ja zdecydowanie wolę pracę w radiu takim jak Trójka, bo tu można się wykazać właściwie, co, co ci przyjdzie do głowy, to jesteś to właściwie w stanie zrealizować.
Jak zmieniła się Trójka w przeciągu ostatnich dwudziestu lat, czyli w przeciągu twojej pracy?
Trójka zmieniła się bardzo i niewiele. Czasami była wracana na drugą stronę, czasami była radiem normalnym, czasami była radiem, które próbowało udawać komercję. Pamiętajmy, że my jesteśmy pracownikami tej stacji i niestety w związku z tym, że to pracujemy, to pewne czasami nawet głupie pomysły kolejnych dyrektorów są pomysłami, które musimy realizować, bo to, to nie jest tylko pasja i radość tworzenia, ale także jak mój dyrektor ma akurat taką wizję radia, a nie inną, to albo mogę się zgodzić z tą wizją, albo powiedzieć do widzenia i się pożegnać ze stacją. Myślę, że nikt nie lubi tego robić za, za bardzo. Trójka y, troszkę przespała na początku lat dziewięćdziesiątych wejście stacji komercyjnej. Pamiętajmy, że w latach osiemdziesiątych Trójka była wśród młodych odbiorców nie tylko dlatego, że nie było stacji, stacji innych poza publicznymi stacjami, Ale była naprawdę chętnie słuchana i miała, była na pierwszym miejscu wśród młodych ludzi. Bo potem była jedynka, a właściwie dwójka i czwórka to były takie radia, które szczególnie dużo nie znaczyły w eterze mimo wszystko. I trójka w którymś momencie zapomniała, że świat się toczy dalej. I my troszkę żyliśmy tutaj w takiej szklanej kuli, przez co zaczęliśmy tracić w nieprawdopodobnym tempie słuchaczy, bo przeszli do tego, co nowe, czyli do stacji komercyjnych. A my tego nie zauważyliśmy. Dalej siedzieliśmy tutaj w, w, z takim dobrym samopoczuciem, że te stacje komercyjne to jest beznadziejne, nikt to nie będzie słuchał, a my jesteśmy najlepsi na, najlepsi na świecie. Potem się okazało, że jednak troszkę byliśmy w błędzie i odbudowanie pozycji trójki jednak parę lat musiało trwać, żeby ta stacja znowu stała się stacją taką, której się mówi, taką, której się chce słuchać. I to nie jest kwestia tego, że się słucha trójki, bo to jest radio snobistyczne. Ja wiem, ja wiem po sobie, że ja kiedy przełączam się, jadąc na przykład samochodem, to słucham trójki nie tylko dlatego, że to jest moja stacja. Wydaje mi się, że nie mam wyboru, bo wszystkie, wszystkie inne stacje mnie męczą. Czasami mam taką sytuację, że jestem skazany na jakieś tam radia komercyjne, na przykład jak ćwiczę na siłowni, ale słucham trzeci dzień z rzędu i ja prawie wiem, jaki utwór poleci po jakim utworze, bo tam jest pięć utworów na krzyż, są głupawe rozmowy na, na temat, na tematy żadne, typu kupują ci jakiś tam prezent, typu panu policjantowi kupiliśmy dzisiaj kajdanki. I takie były, ta, takie były rozmowy któregoś dnia, jak słuchałem tego. I ja się po prostu męczę słuchając stacji komercyjnych w tej chwili. Także to jest, jest, jest to bardzo dobrze, że taka trójka jest, która zupełnie inaczej gra, zupełnie inaczej mówi. Po prostu mówi do ciebie normalnie. Nie, nie robi z siebie, z siebie wariata.
Tak szczerze, nigdy nie przyszło ci do głowy, a może spróbować gdzieś indziej?
Prawda jest taka, że ja przez długie lata zupełnie obok radia bez przerwy robiłem coś w telewizji. Także ja ten mój czas miałem zagospodarowany w taki sposób, że jeśli czegoś nie mogłem zrealizować w trójce, to robiłem to w telewizji. Więc ja nie, nawet nie myślałem o tym, żeby przejść do innej stacji radiowej. Po co? Trójka jest takim miejscem chyba, w którym, jak to tutaj większość ludzi ci powie, że czują się troszkę jak w domu. To nie, nie, nie szukasz drugiego domu, po co ci inny, jak ten jest dobry.
Jednym z programów, które prowadzisz, to muzyczna lista U K F, Poczta U K F. Czy gusta muzyczne osób zamawiających utwory są trochę zbieżne z twoimi?
To jest troszkę tak, że oczywiście z tych zamówień jest czterdzieści razy więcej niż nawet więcej niż czterdzieści razy, niż jestem w stanie zrealizować na antenie, więc mamy pewien wachlarz propozycji do wyboru. To nie jest tak, że ja muszę zagrać każdy utwór, o który proszą słuchacze. Jak...
Puścisz to, co lubisz.
To nie do końca jest tak, bo ja staram się też mieć z tyłu głowy myślenie o tym, co słuchacze by lubili. Ja mam taki zestaw płyt, które wiem, że na dziewięćdziesiąt procent coś z nich się pojawi, więc mam je na wszelki wypadek, żeby już nie szukać, tylko wiem, że coś może być, ale czasami jest tak, że sięgam po jakąś płytę, myślę, coś czuję, że dzisiaj ktoś o to poprosi. I potem idę do studia i faktycznie tak jest.
Byłem świadkiem prowadzenia twojego programu i dwie rzeczy mnie najbardziej mm, zainteresowały. To znaczy, mimo możliwości odtworzenia każdej, każdej piosenki w dowolnym momencie, telefon się urywał. I rzeczywiście te utwory gracie z płyt, co jest chyba już staje się ewenementem, ponieważ zdecydowana większość stacji radiowych puszcza wszystkie utwory z komputera.
No, jak ci pokażę, to masz tam całe szafy z taśmami radiowymi jeszcze, to nie jest nawet przegrane na płyty. Są takie utwory, które się nigdy nie ukazały na, na, na płytach. Na przykład ostatnio robiliśmy audycję o zespole Photones, to nie byłem w stanie zagrać z niczego innego jak z taśmy, bo ta płyta nigdy, nigdy się nie ukazała na kompakcie. Mogłem albo zagrać z analogu, albo z taśmy matki, którą miałem przegraną na taśmie radiowej. My mamy jakąś tam dość szeroką bazę utworów w komputerze dostępnym w studiu, natomiast całej masy rzeczy nie ma. I słuchacze często proszą o takie utwory, które na co dzień się nie pojawiają w radiu. To jest najfajniejsze w tej poczcie, że tam mogą być takie utwory, których nie gra się na co dzień, które wszyscy mamy, wszyscy pamiętamy. Często jest tak, że słuchacze pamiętają takie kawałki, które były wielkimi przebojami i my nawet o nich nie pamiętamy. Wiemy, jak już ktoś nam powie nazwę wykonawcy i tytuł utworu, to wiemy, że to był wielki przebój, natomiast kompletnie zapomnieliśmy o takim utworze. A słuchacze to pamiętają, to jest przyjemne. Poza tym każdego właściwie słuchacza bardzo kręci to, że usłyszy swoją piosenkę. I to jest zadziwiające, bo czasami mi się zdarza, że dzwonią do mnie, to już nie ukrywam, że na telefon prywatny różni znajomi przez radio czy z telewizji i mówią, wiesz co, jadę samochodem, słucham twojej audycji, może byś mi zagrał coś tam. Czasami mi się zdarza uskutecznić tego rodzaju prywatę i zagram tę piosenkę. I frajda, jaką ci ludzie, którzy na co dzień robią samo to samo, co ja, mają, słysząc swoje zamówienie w radiu, jest nieprawdopodobna. Bo nie potem to wspominałem przez tygodnie, że zagrałem piosenkę w radiu. Chociaż oni sami grają te piosenki w radiu na przykład.
Mogę u Ciebie zamówić piosenkę?
Rozmawiaj z moim wydawcą.
Pro, prosiłbym o, o płytę z winyla albo z taśmy, jakąś jedną z pierwszych płyt Iry, jeśli jest taka możliwość. Jaka będzie trójka za dziesięć dwadzieścia lat?
Tego nikt nie je. Mam nadzieję, że trójka za dwadzieścia lat będzie mniej więcej taka, jaka jest w tej chwili. Bo pewien powrót do tradycji, który nastąpił w ciągu ostatnich lat w trójce, do takich form radiowych bardzo tradycyjnych, widać się sprawdza. Powrót do takich właśnie tradycyjnych form pokazuje, że to jest słuszna decyzja. Znajdź stację radiową, w której ktoś zagra, tak jak ja czasami grywam w poczcie, utwór, który ma piętnaście minut. Nie robię tego często, ale jeśli ktoś poprosi, ja wiem, że odbiór takiego czegoś będzie nieprawdopodobny ze strony słuchaczy, to ja się nie boję zagrać tego utworu piętnastominutowego, bo ilekroć nie zagram na przykład Dzieci Sancheza, to dostaję taką ilość maili od ludzi, że są po prostu dumni, że jest taka trójka, że w ogóle gramy takie rzeczy, że nikt tego nie gra, że nigdzie nie można tego usłyszeć, a cieszą się, że jednak ktoś tu się odważy coś takiego zagrać.
Jakieś radiowe plany? Pomysł? Jakieś marzenie?
Bardzo chciałbym, żeby wrócił mój program Zapach Poranka, żebym mógł sobie w radiu raz na jakiś czas pogotować wirtualnie. A swoją drogą wszystkie moje audycje, wszystkie moje rozmowy z Jarkiem mamy nagrane i się śmiejemy raz na jakiś czas, że prędzej czy później musimy zrobić z tego książkę normalną. Nie książkę kucharską, a książkę taką gawędziarską o gotowaniu. Nawet już mam jej tytuł Kuchnia od radia.
Kuchnia od radia, dobre.
Nie radio od kuchni, tylko kuchnia od radia.
Moim gościem był dziennikarz radiowej Trójki Tomasz Żąda. Dzięki za rozmowę.
To był program RiPiT Please.